Dobra, jestem już po zabiegu. E, jak to wyglądało? Najpierw miałam nałożoną na, na tutaj szyję żel taki specjalny znieczulający. Leżałam z nim jakieś dziesięć minut. Później e, kosmetolog rozrysowała mi linię na brodzie, gdzie będą ukłucia. I zrobiła mi ukłucia tutaj. Nie wiem, pewnie tutaj będzie widać. Mam dwa siniaki. I tak, cały zabieg, powiem Wam, że jest do wytrzymania, nie jest źle. E, najgorzej bolało tutaj właśnie w tych, w tych okolicach. Tutaj w ogóle nie czułam żadnych ukłuć. E, teraz mam takie dziwne uczucie jakby ściągania, jakbym tutaj ktoś mnie tak trzymał i co jakiś czas taki przeszywający jakby lekki ból. Nie jest to jakieś straszne. Kosmetolog powiedziała mi, że ostateczny efekt będzie po dwóch tygodniach i wtedy zdecyduję, czy chcę kontynuować zabieg, czy będę potrzebowała dalej, czy nie. Ja już zauważyłam od razu po zabiegu efekt. Tutaj ta linia mi się tak bardziej wciągła, jak gdyby. Zobaczymy. No tutaj tu mam dużo tego, ale też mi się wydaje, że troszeczkę jest mniejsze. Zobaczymy. Ja będę tak może co dwa, trzy dni nagrywać, jak to wygląda, jaki jest efekt. Ale ogólnie jest wszystko ok, fajnie. E, polecam ten zabieg, szczerze mówiąc. Nie było to bolesne, także nie, nie warto się w ogóle przejmować, bać. I zobaczymy, jak to się zagoi. Pa, pa!